Dzień dobry Państwu, zapraszam na spacer po Starym Mieście w Splicie. No muszę przyznać, że pałac i tutaj okolica robi niesamowite wrażenie. Wszystko jest zachowane w takim starym, oldschoolowym stylu, dokładnie tak jak wybudował sobie to kiedyś pan D. Jest tutaj wjazd na wieżę widokową, kosztuje trzydzieści kun, więc stosunkowo niedrogo. Czy myślę, że nie wjazd, tylko po prostu wejście o własnych nogach i postaram się tam zaraz wejść, żeby pokazać wam widok z góry. Dobra, wczoraj się nie udało, ale dzisiaj mam nadzieję, że uda nam się wejść na tą wieżę i pokażę wam, jak wygląda widok z e, samej góry. Dobra, idziemy dalej. Jak na razie w klimacie. Uwielbiam takie miejscówki. Mówiłem wam kiedyś, że zawsze lubię wchodzić na jakieś takie punkty widokowe i ten w Splicie oczywiście już mi się podoba. To jest fajne. Taki właśnie stary rzymski, rzymski styl, jeżeli chodzi o te kolumny. Super to wygląda. <laughs> Dzisiaj jest, e, dzisiaj jest dosyć wietrznie tutaj. Da się to poczuć. Powiem wam szczerze. I dla osób wysokich trzeba uważać na głowę, bo jest tutaj bardzo nisko. Oj, wieje mega. Nie wiem, czy to słyszycie. Mam założony na mikrofon taki ochraniacz e, od wiatru, ale wieje tutaj nie... grubo. Jak oni to kiedyś budowali, nie? Cały czas mam wrażenie, że walnę gdzieś głową. Jest naprawdę fajnie, ekstra widok na cały Split. Tutaj oczywiście na zatokę, na miasto, na te takie góry, które są z tyłu. Wejście jedyne trzydzieści kun. Nie jest w mojej ocenie to jakaś wygórowana kwota na jeden z najbardziej charakterystycznych punktów Splitu. Także polecam gorąco. Jak się podobało?
Fajne, fajne widoki, ale łeb urywa.
Nieźle, nie? Z jednej strony człowiek przyjeżdża tutaj, patrzy na to i sobie myśli, kurczę, jak ci ludzie fajnie mieszkają, ale z drugiej siedzisz sobie w oknie i codziennie kręci się tutaj po kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy ludzi i każdy pstryka fotkę tam, gdzie ty akurat siedzisz w oknie. Jestem aktualnie w miejscu, które nazywa się Marian Forest Park. To taki zielony punkt na mapie geograficznej Splitu. I powiedzcie mi, co wam ta droga przypomina? Mi tylko jedno. Trasę z parkingu Spalenicy Białczańskiej nad Morskie Oko. Dokładnie ten sam klimat. Asfalcik, parking na dole i lecimy do góry. Dochodzi się tutaj do takiego punktu, gdzie jest tablica informacyjna, którą widzieliście, że jest około trzysta, znaczy nie około, tylko trzysta czternaście schodów do tego, żeby dostać się na taki najwyższy punkt tego miejsca. Myślę, że warto tu... Yy... O, sorry, trochę się zmęczyłem. Myślę, że warto tu zajrzeć, bo jest stąd taki fajny widok na cały Split. Zresztą ten punkt jest tak jakby opisywany we wszystkich przewodnikach. Możecie sobie tutaj zobaczyć okolice. Fajna, fajna lokalizacja i ci, co oglądają moje filmy, wiedzą, że to są miejsca, które, w które ja zawsze e, chodzę. Teraz sobie trochę odbiłem od tych schodów. Jest tu moja mama z ciocią de facto. E, I zobaczcie, jaki jest punkt widokowy. E, oczywiście nie musicie tutaj iść schodami, można śmiało wjeżdżać rowerem. Jest tu takie pozwolenie na to. I obok jakby równolegle do tych schodów uff, obok równolegle do tych schodów idzie też taka droga asfaltowa, którą idzie się na pewno lżej, więc ci z was, którzy nie mają kondycji tak jak ja dzisiaj, mogą po prostu się przejść tą drogą asfaltową. Yy, słuchajcie, tam za mną idzie moja mama, więc jeżeli ona dała radę, to każdy da radę. Uwierzcie mi. Mam nadzieję, że widzicie, no dla tej ławki tutaj duży plus. Trochę taka ławka na pierwszy pocałunek. Jakby się ktoś miał oświadczać, to można tu przyjść. Ale w ogóle zastanawiałem się, czemu mówię o tych oświadczeniach. A mówię dlatego, że na tym właśnie wyjeździe mój brat cioteczny, który jest tutaj ze mną, oświadczył się swojej wieloletniej dziewczynie. Stąd też dzisiejsza kondycja podejścia nad tą górkę była średnia.
Co nie oznacza, że jestem bardzo zadowolony i korzystając z okazji, że pewnie zobaczycie ten filmik w internecie, jeszcze raz wszystkiego dobrego, gratuluję, mega fajnie i mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja, żebyśmy pojechali w jakąś kolejną podróż razem. Co też fajne, nie trzeba tutaj wracać schodami, można wrócić taką boczną, żwirkową drogą, z której roztacza się równie ciekawy widok na Split i okolice w towarzystwie skał, kamieni, jakichś takich fajnych, e, fajnych roślinek. No a widok jest tutaj taki, e, obrócę wam kamerę, zobaczcie, jak się idzie. Okolica jest spoko, e, na Google ma ponad sześć i pół tysiąca opinii, z czego ilość gwiazdek przekracza cztery na pięć. Spodziewałem się czegoś lepszego, jeżeli chodzi o widoki. Jest fajnie, ale nie jakoś tak mega szałowo. Jest to taka trochę, bym powiedział, wysokość nizinna jak dla mnie. I gdyby to było wyżej i bardziej stromo naokoło, wydaje mi się, że oceniłbym to lepiej. Ale mimo wszystko spacer taki po obiadku jak najbardziej. Ciekawy jestem, czy kojarzycie to miejsce, bo to właśnie tu w podziemiach pałacu Daenerys trzymała swoje smoki. Nie wiem, czy to jest dokładnie ta komnata, czy ta sala, ale myślę, że powinno, by to, że powinno to być gdzieś oznaczone, ale na pewno w którejś ze scen, jaką mieliście okazję oglądać w serialu Gra o Tron, te smoki znajdowały się w którejś z tych komnat. Ok, to standardowo jeszcze trochę takiego praktycznego info. Za bilety zapłacicie tutaj czterdzieści pięć kun za osobę. Te komnaty dzielą się na takie dwie części, prawą i lewą. Oczywiście na jednym bilecie możecie obejść, zobaczyć, zwiedzić obydwie te lokalizacje. Można tutaj wszystko nagrywać, fotografować, nie ma z tym najmniejszego problemu. Miejsce wygląda niesamowicie. Turbo sztos. Szukamy z Gosią takiego małego karzełka, który może ma jakąś butelkę wina przy sobie i siedzi gdzieś tutaj w którejś z tych komnat, no ale na chwilę obecną jeszcze nie możemy go znaleźć.
Jest to moja ulubiona postać z serialu Gra o Tron, więc tak, to takie nawiązanie do, do niego.
Ja niestety nie wiem, kto to jest ten mały karzełek, bo nie oglądałam ani jednego odcinka.
Może tutaj wam trochę światełko mrugać, jak nagrywam tego vloga z tego miejsca, ponieważ nagrywam w takim systemie N T S C i niestety jest to system przeznaczony do oświetlenia amerykańskiego, japońskiego, a jesteśmy w Europie. No i może niestety troszeczkę mrugać na ekranie, ale nie jest to moja wina, ani wina ustawień na aparacie. Gosia mi właśnie teraz mówi, że znalazła karzełka.
A nawet dwa.
A nawet dwa. A jednak. <laughs> No tak. Są karzełki. A zobaczcie, jak to wygląda. Ten taki przedsionek. Fajnie. Super, idziemy dalej.
That lizard don't look too good. I see the light. Cats have got a lizard.
Trzy lata temu miałem okazję być w Zadarze, bardzo podobne miasto, trochę mniejsze od Splitu. Rynek zachwycił mnie tam wtedy, ale będąc tutaj po tych kilku dniach tak naprawdę zwiedzania rynku, eksplorowania tych wszystkich uliczek, stwierdzam, że no Split wygrywa i naprawdę jeżeli będziecie mieli do wyboru jakieś miejsce w Chorwacji na taką bazę wypadową, to Split rekomenduję wam bardzo serdecznie.